Dzień dobry, dzień dobry, cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Zapraszam Was na nowy haul Sinsay. Proszę bardzo, ja w ogóle dzisiaj też mam na sobie Sinsay, mam koszulkę i mam nowe spodnie. Proszę, to są spodnie zwykłe dresowe. Wiecie, już niejednokrotnie Wam mówiłam, że ja bardzo lubię te klasyczne, proste spodnie dresowe Sinsay. Te sobie kupiłam ostatnio stacjonarnie, one mają taki bardzo ładny beżowy kolor, ale są ocieplane delikatnie tym takim misiem i ogromnym minusem właśnie w tych spodniach jest to, że kuluje się ten misiek i trzeba po prostu go zeskrobać, żeby na materiale właśnie nie było widać tych kulek. Także to jest minus. Tutaj zamówiłam sobie kilka nowości do sprawdzenia, co tu fajnego jest. Także otwieramy i zobaczymy, co ta Kaśka zamówiła. Może w ogóle wzięłam Was tutaj na kanapę, żeby tak bliżej sobie tutaj siedzieć i lepiej mi otworzyć właśnie, co ja tu mam. A dobra, okej, słuchajcie, wzięłam sobie nowe kapcie, bo moje czarne kapcie też swoją drogą z Sinsay już naprawdę nie nadają się do niczego, bo mnie po prostu stopy wyprzedzają. I wzięłam sobie o takie, tym razem beżowe, 38-39. Jestem większą, większą fanką czarnych kapci, ale te mi się tak strasznie, słuchajcie, spodobały, że sobie je zostawię. I co my tu mamy? Dziewczyny, ja tutaj mam coś cekinowego. Spodnie to są, słuchajcie. Spodnie, o jakie fajne. Dziewczyny, tak jak tutaj ta podszewka jest spoko, jak się wkłada, to tu ogromnym minusem, że guma nie jest tak jakby, wiecie, materiałowa. Podejrzewam, że to będzie tutaj gryzło. Nie wiem, co ja miałam na myśli zamawiając te spodnie. Ja chyba w ogóle myślałam, że fajna byłaby opcja na Sylwestra i tak dalej do zwykłego, krótkiego topu i właśnie te spodnie, ale nie sądziłam, że tu... Zobaczymy, czy to mnie będzie gryzło. Zobaczymy. Także mamy spodnie. Mam tu coś też panter. O Jezus, jak to śmierdzi. Naprawdę. A sukienka sama w sobie jest ładna. Długa maxi, siateczka. Wzięłam ją w rozmiarze L i ona jest, patrzcie, prosta, prosta, prosta. Jezus, jak ona śmierdzi. Dziewczyny, pierwszy raz spotykam takim magazynem jakimś. No co Wam będę tu walić ściemę? Ja sobie sama to wszystko zamawiam, nie będę Wam owijać w bawełnę, ale zobaczymy. Wiadomo, no kwestia dobra wyprania, wypłukania. Podoba mi się, także będziemy to zaraz mierzyć. Dobra, słuchajcie, tak wyciągam. Tą bluzkę wzięłam w dwóch rozmiarach.
Bo się zastanawiałam, jaki będzie materiał. I patrzcie, właśnie nawet do tych spodni. Fajny, to nie jest bawełna, to jest ten taki trochę sztuczny materiał, ale ta bluzka, dziewczyny, opada na jedno ramię. O tak. Czarna. Jakiś tu kurczę. O Jezu, widzicie to? To są odciśnięcia materiału. I tak się zastanawiam, czy to się zrobi kruczo-czarne. Bo tutaj to tak, no widać i nie wygląda to. No powiem Wam, że to naprawdę nie wygląda. Mam wrażenie tak jakby, wiecie co, szczerze Wam powiem, tył jest kruczo-czarny, a przód jest lekko grafitowy. Coś tutaj, słuchajcie, nie halo. Zobaczę jak z rozmiarem L, bo M-ka jest taka, no widzicie. Zobaczymy jak będzie L-ka wyglądała. Wzięłam sobie piżamę brązową, czekoladową w rozmiarze L. A to nawet nie jest taka mocna czekolada, ciepła. Rozmiarek L i tu mamy, słuchajcie, klasykę. Brązowe spodnie i do tego jest bluzka z długim rękawem. Nie będę tego mierzyć akurat i nie, to, chociaż nie wiem, zobaczymy. No nie wiem. Także no klasyczna piżamka. Piżamka bardzo fajnie wyglądała, słuchajcie, ogólnie na stronie, na modelce. Mnóstwo sypiących się nitek. I tutaj mamy dwie ostatnie rzeczy, wzięłam w dwóch rozmiarach, MK i LK. I tutaj mamy też jakąś bluzkę. Już Wam pokażę. O, dobra, wiem. To jest ta bluzka, która mi się tak bardzo spodobała, bo ona jest tak na ramiona. O, widzicie? I tutaj jest emeczka. I wzięłam też L-kę. Tutaj już mamy taki materiał prążek. I myślę, że ta M-ka będzie dobra. L-ka pewnie będzie za duża. Taka zwykła, słuchajcie, o. Tak wygląda. I ostatnią rzeczą w kolorze szarym. Co tutaj mamy? Sweter. Czekajcie. Zobaczymy L-kę. Dobra. Okej, to jest coś na tej samej zasadzie. Sweterek, tylko już taki dzianinowy. O, i też taki właśnie, proszę, tu na ramiona. No dobra, mierzymy. Nie ma tego dużo, ale takie fajne, jesienne, stylowe ciuszki, także zróbmy to razem. Zmierzmy najpierw, szczerze Wam mówię, tą śmierdzącą sukienkę. Dobra, dziewczyny, mamy tutaj tą pierwszą stylóweczkę. No to są spodnie, które zdecydowanie będziemy musiały W spodnie włożyć bluzkę, bo niestety tak jak myślałam tutaj gryzie, ale i tak bym, myślę, że tak właśnie nosiła. Dziewczyny, to co muszę Wam powiedzieć od razu, to to są spodnie, które nie są z jakimś mega wysokim stanem. Ja mam rozmiar L i ja podejrzewam tak, że jeżeli wzięłabym sobie XL, ja bym mogła je chyba trochę wyżej włożyć, bo one aktualnie u mnie nie są w najwyższym miejscu talii. Ale spodnie jako tako mi się bardzo podobają. Właśnie do jakichś obcasików. Taka czarna bluzeczka, którą mam właśnie tutaj, to jest dziewczyny L-ka. I tutaj jest ten sam, słuchajcie, wiecie co, mi się w ogóle wydaje, że ona nie jest taka kruczo-czarna, tylko ona jest taka właśnie tak jakby bardziej grafitowa. Przyjdzie mój mąż, to się go zapytam, czy widać, że z tą bluzką jest coś nie tak. Bo takie mam wrażenie właśnie, że to jest ten taki typ materiału, który tak jakby jak leży za długo, takie jakieś odbarwienia się robią. Ale ona nie jest kruczo-czarna, widzicie? To jest coś takiego. O. No na pewno kruczo-czarna, słuchajcie, nie jest. Kontrast jest dosyć spory, ale ogólnie bardzo mi się podoba ta bluzka i tą bluzkę chyba sobie dziewczyny zostawię. To już nawet nie tak na elegancko, bo to nie jest kruczo-czarny, tylko właśnie taki do jeansów i tak dalej. Mega mi się podoba, że jest na jedno ramię, rękawy są bardzo długie i zostawiam sobie tą eleczkę. Także tą bluzkę na pewno zostawię, bo mi się podoba, a ja lubię się tak o, na jedno ramię. Chociaż MK myślę, że też by była dobra, ale ja wolę troszkę luźniejsze. Także proszę bardzo, mamy spodnie. Słuchajcie, bardzo fajna opcja na jakieś imprezy, dyskoteki, sylwestry. Super są. Nic te cekiny nie gryzą, ale tak jak mówię, to są spodnie, gdzie do środka właśnie musicie mieć wkasaną bluzkę, bo tutaj ten materiał tutaj właśnie no gryzie. Ale mega mi się podoba. Czarny to jest, słuchajcie, mój kolor. Tak, lubię się. I do tego bucik na obcasie i jest ok. Tylko gdyby te spodnie miały, słuchajcie, wyższy stan, bo one mi się tu w tym momencie bardzo mocno już w krok wbijają, a ja jednak wolę tak, wiecie, założyć sobie ciucha, spodnie w najwęższe miejsce mojej talii. A one w tym momencie są o tak, takie trochę niższe biodrówki. Tutaj założyłam sobie ten przepiękny, tą bluzkę. Ona ma taki przepiękny kolor takiego buraczka wina. Powiem Wam tak, lata nie nosiłam tego typu bluzek, bo ich ogromnym minusem niestety jest to właśnie, że jak ręce gdzieś podniesiemy, to się, no zresztą widzicie, to się tu, dziewczyny, wszystko podnosi, obnosi, nie układa, zwija.
I tak, kurczę, ten sweter ma zupełnie inny materiał. Bluzka jest sama w sobie ładna, ale słuchajcie, tu musimy przede wszystkim bardzo, ojejku, tu musimy dużo bardziej kontrolować właśnie ruchy naszą ręką, bo to się tutaj wszystko, słuchajcie, o widzicie, podwija. Nie wiem, jakby to trochę podnieść. No nie wygląda to, no nie. Tu trzeba po prostu tak chodzić <laughs> z ręk. Nie wiem w ogóle, co ja myślałam. Nie pomyślałam o tym. O właśnie, może tak, nie pomyślałam o tym, że kupując, zamawiając tą bluzkę, ja będę musiała ją cały czas poprawiać. A ja bardzo lubię chodzić z odkrytymi ramionami, albo jak coś na jedno ramię opada. Kolor tej bluzki jest przepiękny, bo on tak jest bardzo mocno zbliżony do koloru moich paznokci, ale tak jak mówię, no o proszę, i tu wszystko podchodzi. No dobra, zmierzę jeszcze ten sweterek. Może ten sweterek właśnie się zupełnie inaczej układa niż ta bluzka, bo to jest też coś tego typu. I tutaj mamy, dziewczyny, ten sweterek. Ja sobie go przymierzyłam w rozmiarze L. Bardzo fajna dzianinka, którą wkaszymy też super właśnie do spodni. Ja jednak wolę się, jak mam trochę tak właśnie o wkasane, wtedy mam fajnie talię zaznaczoną. I patrzcie, tutaj tak samo mamy tą łódkę, ale słuchajcie, materiał jest na tyle właśnie fajny, taki sweterkowy, że jak się to nie ułoży, zobaczcie, nawet tu jak jest jedno ramię, tutaj jest drugie opuszczone, jak się nie ułoży, to to wygląda super. Zupełnie i nawet jak pójdzie to do góry, to mamy taką fajną jakby łódkę i to się zdecydowanie lepiej układa niż ta bluzka. Także jak lubicie takie sweterki, bluzki, góry typu właśnie jakieś takie łódeczki lekkie, to ten sweterek bardziej, bo ta bluzka niestety jak się podwinie, to wygląda źle, a tutaj jak to pójdzie do góry, to wygląda naprawdę fajnie. I też są długie rękawy, materiał jest mocno elastyczny i bardzo mi się ten sweterek podoba, także sweterek sobie, słuchajcie, zostawiam. No to zmierzymy jeszcze tą sukienkę, bo jestem jej ogromnie ciekawa, jak ja będę w niej wyglądać. No i patrzcie, tak wyglądają te spodnie. Nie wiem, na ile to będzie widać. O, tutaj. Widzicie? Kuluje się ten materiał pod spodem i ja już je ogólnie i tak obierałam. O! I to nie wygląda, słuchajcie, za ładnie. Także sweterek sobie zostawiam, bo jest naprawdę świetny. W ogóle bardzo lubię takie długie rękawy. Mega mi się podoba. Zmierzymy jeszcze tylko sukienkę. Dobra, tak wygląda ta sukienka. Ja sobie wzięłam L-kę, bo zazwyczaj M-ki, nie wiem, co o niej myśleć. Słuchajcie, taka trochę babcina. Ja ją myślałam w ogóle wystylizować z takimi ciężkimi butami typu workery, do tego Ramoneska, ale ta Elka jest za duża, bo ona mi się, słuchajcie, zsuwa na dół. Tutaj są takie fajne marszczenia zrobione, że myślę, że rozmiar MK, ona by tak lepiej by mi, o widzicie, sylwetkę opinała i wtedy to by wyglądało dużo lepiej, a ta Elka jest po prostu na mnie za duża i w ogóle taka nijaka jest, także ona, słuchajcie, odpada. Materiał fajny, ta siateczka mega mi się podoba, bardzo lubię tego typu sukienki i ciuchy. A miałam już swego czasu kilka takich sukienek właśnie z tą taką siateczką, no ale ta Elka jest za duża. I długość też taka, no nie, no tą sukienkę wiecie, trzeba by było wystylizować, ale tutaj jak na przykład sobie ją ścisnęłam z tyłu, to widzicie, że ładnie mi się utworzyła klepsydra i zdecydowanie lepiej to wygląda. A tu ona mi się zsuwa na dół, bo jest po prostu za duża. Także proszę bardzo, tak wygląda ta sukieneczka. Nie wiem, słuchajcie, do tego fajne takie półkryjące rajstopy, takie nawet 40 den. Ciężkie buty, ramoneska, jest naprawdę świetna, taka z pazurem, ale rozmiar mniejsza. Wzięłam za dużą. Nie opina tak ładnie tutaj, jak powinna. Także no, sukieneczkę zwracam. Dajcie znać, co sądzicie o tym zamówieniu, co Wam się podoba. No dobrze, ja już skończyłam pokazywać Wam ciuszki, które sobie zamówiłam. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co Wam się tutaj podobało. Sweterek ten szary jest naprawdę zarąbisty. Kapcie już sobie założyłam i powiem Wam, że są totalnie komfortowe. No, troszkę szkoda, że ta bluzka na jedno ramię jest taka nijaka, tak jakby kolor sprany. Ja sobie muszę zerknąć dokładnie, ile ona jeszcze kosztuje, żeby stwierdzić, czy sobie ją zostawić, czy się opłaca, czy jednak zwrócić. I no nie wiem, najwyżej polować na wyprzedaż, bo nie podoba mi się właśnie kolor. Także dobra, uciekam, trzymajcie się cieplutko. Jestem ciekawa Waszych opinii, Waszego zdania na temat tego zamówienia, co Wam się podoba. Czy na przykład wystylizowałybyście na jakąś imprezę te spodnie cekinowe? Dajcie znać koniecznie. Widzimy się w kolejnym filmie.